Siema, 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 siema. Dzisiaj Tourmalet American India Pale Ale, więc znowu wracamy do India Pale Ale. Piwo z browaru kontraktowego Spirifer. Spirifer to jest takie żyjątko, które żyje w wodzie. Zdaje się, że amolit. No, podobno jeden z założycieli browaru się tym strasznie jara. Czy kilku, i tak sobie też nazwali. Tourmalet. Widzimy rower, bo Tourmalet to jest, zdaje się, że to jest jakaś tam przełęcz w Pirenejach. Jeden z odcinków Tour de France. Podobno bardzo trudny. No i na cześć tego odcinka Tourmalet nazywa się piwo. American India Pale Ale, piwo niefiltrowane. Słody jęczmienne, Pale Ale, Cara Pils, pszeniczny, chmiele, Tomahawk, Cascade, Centennial, Amarillo, Citra, Simcoe, drożdże, US05, piwo pasteryzowane. Ciekawostką jest to, że to jest piwo, no powiedzmy, że polskie, tak? Spirifer natomiast uwarzone jest w Czechach. W browarze Wyszków. No, także taka ciekawostka. Najlepiej spożyć do 12 lutego 2015, więc no, na pewno zdecydowanie świeższe niż wczorajsze. Zobaczymy, z czym to się je. No i dzisiaj postaramy się troszkę streścić bardziej, gdyż wczoraj było 20, zdaje się, 1 minut. Zapach, muszę powiedzieć, że podobny do wczorajszego. Amerykańskie chmiele. Takie cytrusowe, chociaż jednak różni się tym. Wydaje się być lekko słodsze. Nie wiem, jakąś taką, może to truskawką, może czymś. Ciężko powiedzieć. Ale w zapachu raczej słodsze.
O, proszę bardzo. Pienić to się ono za bardzo nie chce. Pianka jako taka. Pęcherzyki raczej średnie. Średnie i duże. Troszkę wymuszona piwo. O, mętne. Tak, niefiltrowane, więc o ile dobrze. Tak, piwo jest niefiltrowane. No i to widać. Kolor taki, taka mleczna krówka. Nie wiem, jak z moim zmysłem powonienia. No ale wybija się cytrus. Co tu więcej mówić? Ach. American India Pale Ale ma to do siebie, że goryczka musi być. Tu się chwalą, że jest to 58 IBU. I to czuć. I to czuć. Wczorajsze piwo nie miało takiej goryczki, czyli śnieg na Beniowej. Czyli co? Chyba się jednak aż tak bardzo nie przyzwyczaiłem. Po prostu piwo miało mniejszą goryczkę i przez to dla kogoś tak powiedzmy troszkę mniej wprawionego, <laughs> może wprawionego to złe słowo. Dla kogoś, kto przez większą część życia pił takie sobie euroszczochy, no to ten poziom powiedzmy 60 IBU już daje o sobie znać. Natomiast kluczowym pozostaje pytanie, czy jest tutaj tylko goryczka, czy jest coś więcej. I szczerze mówiąc, dla mnie osobiście w tej chwili ta goryczka dominuje. Ten zapach cytrusów jest wyczuwalny głównie przez nos. Natomiast Natomiast jakby w ustach dużo mniej. Piwo takie trochę herbaciane, taka gorzka herbata. Taka naprawdę gorzka herbata. Szczerze mówiąc, zawsze jak rozmawiamy tu o piwie, to mówię szczerze. Nadużywam tego powiedzenia. Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc. Naprawdę dziś wolałbym wypić na przykład Metropolis niż Spirifera Tourmalet. Przepraszam. Ze wszystkich American IPA tamto piwo dostarczyło mi najwięcej wrażeń. Dlaczego? Dlatego, że goryczka nie gasiła tam wszystkich innych smaków, jakie tam rzekomo były. Chociaż chyba nie do końca. Muszka. Gdyż teraz wraz z upijaniem no, dochodzą jakieś takie właśnie słodsze aromaty. Jakieś takie troszkę wiśniowe. Tak bym powiedział. Czy tutaj coś na ten temat? Nie, tu są tylko wymienione słody i chmiele. Muszki. Owocówki. Ciekawe skąd. Zleciały się do piwa owocowego. Muszki lubią cytrusy.
Jest słodycz gdzieś tam na końcu, taka się majaczy. To jest właśnie w zasadzie takie śmieszne, takie nietypowe, bo najpierw uderza mnie goryczka, później przychodzi taka no, piwno, może lekko cytrusowa nuta cieczy, powiedzmy, tak, że wchodzi ciecz. Znaczy, czuję, że mam ciecz w ustach, a nie uderza goryczka. I na końcu gdzieś tam na języku zostaje taki, no właśnie, taki słodkawy posmak. I to taki wyraźny. Także, jeżeli komuś nie przeszkadza 58 IBU, jeżeli nie przeszkadza goryczka, no to czemu? Można czegoś takiego spróbować, tak? Co przynosi słodycz na końcu. A skoro jesteśmy przy słodyczy i zbliżających się wyborach samorządowych, nie wiem, czy zauważyliście, nie wiem, czy też tak macie w swoich miejscowościach, że zawsze, przepraszam, że zawsze trafi się jakiś taki kandydat, który mówi, że najważniejsza na świecie to jest miłość, żeby się ludzie kochali. I ja jako burmistrz zamierzam tak zrobić, żeby się kochali. Swoją drogą, czy... Bo wybory w tym roku są ciekawe. Jeżeli kogoś w ogóle to interesuje, że większość młodzieży nie interesuje. Ciekawe są dlatego, że media społecznościowe zdążyły się przez ostatnie parę lat w Polsce zadomowić w całkiem niezłej skali i dzisiaj jest już tam każdy. I tych naszych lokalnych polityków no, często możemy spotkać na Facebooku, wymienić jakieś uwagi, poczytać ich opinie i no, bardzo często zobaczyć pierwszy raz na oczy, jakimi są idiotami. Niektórzy z nich. Ja nie będę wymieniał nazwisk, bo każdy to może zobaczyć Na własne oczy. I no. Czy ja nie chcę nikogo obrażać? No. Nie, nie chcę. Dla niektórych to słowo idiota będzie nobilitacją wręcz. Bo są przykłady tak skrajne, że to w głowie się nie mieści, że ktoś siedzi tam kilka kadencji. Siedzi kilka kadencji i potrafi sam sobie zaprzeczyć w dwóch kolejnych komentarzach, nawet nie widząc tego, że to robi. To jest po prostu niesamowite. Zauważalny jest też sam poziom tej debaty, który, no powiedzmy, no jest różny, tak? Jest różny, no powiedzmy, no nie jest niski. Jest różny, bo są osoby, które faktycznie mają merytorycznie coś do przekazania, ale jest cała rzesza po prostu ludzi anty. I to na takim debilnym, debilnym poziomie. Na zasadzie, że ktoś przedstawi jakiś program wyborczy, a tak zwana opozycja będzie mówić, tu znalazłem punkt, który mi się nie podoba, on nie jest do końca spójny. Ten program jest do dupy. Naprawdę? Naprawdę? Ludzie, no umówmy się, nawet najlepszy kandydat będzie miał program przerysowany w jakąś tam stronę. Dlatego, że tak musi być, bo nikt wam tyle nie da, ile ja wam mogę obiecać. To jest normalna rzecz. No nie wierzcie we wszystko, co ktoś tam powie, że zrobi. Nie zrobi. Nie zrobi, nie ma szans, ale musi obiecać więcej, bo wszyscy obiecują gruszki na wierzbie, więc gdyby obiecał mało, rzeczywiście to, co zrobi, no to wyglądałby blado na tle pozostałych. Niemniej jednak trafiają się osoby, które przedstawią konkrety, a są osoby, które drukują programy na zasadzie no, trzeba coś zrobić, ściągnąć turystów, tak, coś działać i to jest program. Coś zrobić, coś działać. Turystyka jest najważniejszą gałęzią przemysłu. Tak, a tak właśnie przeczytałem, że turystyka jest gałęzią przemysłu w jednym z programów lokalnych. Nie wiem, to coś się chyba pozmieniało od czasów, kiedy Nie wiem od jakich czasów. Turystyka jest gałęzią przemysłu. Według jednej z pań. Nie wiem, jak wy to widzicie. Nie wiem, jak będziecie głosować i w sumie niewiele, niewiele mnie to interesuje. Natomiast zauważcie taką jedną rzecz. O ile w wyborach na szczeblu, powiedzmy, krajowym, to ja mogę zrozumieć jeszcze, że są jakieś opcje, tak? Bo no, powiedzmy, tam polityka rozgrywa się o sprawy światopoglądowe często. Powiedzmy, idzie też o styl życia jakiś, tak? O granice jakiejś tam wolności. O tyle w takich wyborach lokalnych, zwłaszcza w małych miejscowościach, no ludzie, umówmy się, większość gra do jednej bramki i nie może być tak, że przyjdzie jedna osoba, przedstawi jakiś tam pomysł na miasto, jakąś tam swoją wizję, a druga będzie mówiła, że ten pomysł to jest dno, bo ona w jednym punkcie uważa inaczej, albo w kilku. Że to nie tędy droga, nie tędy powinna przebiegać dyskusja. Nie na tym... Posłuchajcie mnie, politycy. Nie na tym polega wasze zwycięstwo, że wy zrobicie z kogoś innego debila. Próbując na siłę z kogoś zrobić debila, wcale nie robicie z siebie osób mądrzejszych. A lokalnie naprawdę większość gra do jednej bramki. I o ile nie jest to jakiś przykładowy pan Koperta, to będzie grał do jednej bramki. Druga sprawa jest taka, że większość idzie tam właśnie po koperty. Większość, jak nie wszyscy, to jest druga rzecz. Ale opamiętajcie się, żeby chociaż to na zewnątrz tak nie wyglądało. To nie jest konkurs, kto z kogo zrobi większego idiotę. Miejcie trochę godności. A po przegranych wyborach najlepiej napijcie się piwa. Może być Tourmalet. Pozdrawiam. Cześć.